Witam, moi drodzy, na kanale HoH, czyli Historyk o Historii. Partnerzy dzisiejszego odcinka: Plus Edukacja, szkoły policealne, licea dla dorosłych, oddziały Kalisz, Poznań, Wrocław. Księgarnia Kaliska, Antykwariat i pracownia reklamowa New Art. Zapraszam na film. No, moi drodzy, hm, rozpoczyna się nowy rok szkolny, rok szkolny dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty. I tak jak dwa miesiące temu w czerwcu było takie krótkie podsumowanie roku szkolnego, tak w tej chwili będzie podsumowanie wakacji i jednocześnie zapowiedź tego, co będzie w nowym roku szkolnym na kanale. Więc co się działo przez wakacje z kanałem Historyk o Historii? Dokładnie pierwszego września minął rok od momentu, jak kanał zaczął działać, czyli dwanaście miesięcy. W tym czasie na kanale pojawiły się sześćdziesiąt trzy filmy i kanał na dzień dzisiejszy ma dwieście trzydzieści sześć subskrybentów. Co ciekawe, moi drodzy, osiemdziesięciu sześciu subskrybentów przybyło w ciągu wakacji, więc to jest zastanawiające, nie? No dobrze, moi drodzy, co obiecałem w czerwcu? W czerwcu obiecałem, że będą kontynuowane lekcje historii dla szkoły podstawowej na kanale i te lekcje historii będą. W czerwcu zapowiedziałem też, że pojawią się lekcje W O S u dla klas ósmych i że pojawią się lekcje historii dla szkół średnich. I to też, moi drodzy, będzie w tym roku szkolnym na kanale Historyk o Historii realizowane. Obiecałem też w czerwcu, moi drodzy, że postaram się publikować regularnie co tydzień i postaram się to robić, natomiast <laughs> nie wiem, czy czasowo, logistycznie uda mi się to ogarnąć, więc dopóki będę mógł, to będę starał się wrzucać co tydzień filmy, lekcje. Udało mi się przez wakacje trochę tych lekcji nakręcić, więc lekki zapas jest, więc ruszamy z publikacjami co tydzień. Obiecałem również niespodzianki, moi drodzy, ale nie powiedziałem wam, jakie to będą niespodzianki, bo sam jeszcze dokładnie nie wiedziałem. W planach w czerwcu były dwie niespodzianki, finalnie okazało się, że będą cztery, ale uda się zrealizować prawdopodobnie na razie tylko dwie niespodzianki. <clears throat> I to będą lekcje W O S u dla szkół średnich, czyli W O S rozszerzony, i Nowość, która pojawi się w każdym filmie, w każdej lekcji, podsumowanie każdej lekcji w formie mapy myśli. Zawsze na końcu będzie coś takiego i w liceum, i dla szkoły podstawowej, żeby sobie lepiej usystematyzować ten materiał. Dwóch niespodzianek niestety nie udało mi się zrealizować na dzień dzisiejszy, co nie znaczy, że nie będą zrealizowane. Będą. Myślę, że w ciągu najbliższych dwóch miesięcy do pół roku uda mi się to zrealizować, ale na razie nie będę Wam mówił, co to będzie, bo jeżeli by mi to nie wypaliło, no to wtedy będzie zawód, tak? Więc na razie nie będę mówił, o co chodzi. No to co, moi drodzy, <laughs> do usłyszenia na lekcjach, tak? Do usłyszenia na lekcjach i żeby ten nowy rok szkolny nie był gorszy niż poprzedni. Do zobaczenia. Przypominam, że partnerami dzisiejszego odcinka była Plus Edukacja, Szkoły Policealne i Liceum dla Dorosłych, oddziały Kalisz, Poznań, Wrocław, Księgarnia Kaliska, Antykwariat i Pracownia Reklamowa New Art.